No najważniejsze to utrzymanie ograniczenia odwiedzin, żeby po prostu pacjenci i personel nie był narażony na kontakt z osobami z zewnątrz. Kolejny temat to namiot postawiony pod szpitalem, w którym będzie pewnego rodzaju druga izba przyjęć dla pacjentów, którzy są zagrożeni infekcją. Musimy ich wyizolować z tych osób, które takiego zagrożenia nie przedstawiają. Kolejny temat to sprawa związana z zamknięciem poradni specjalistycznych, no bo nie czarujmy się, tutaj ruch pacjentów jest bardzo duży, jest to nie kilkadziesiąt, wręcz kilkaset osób dziennie i pewne porady planowe możemy przełożyć. Będzie też i część porad, która jest poradami pilnymi, które wykonamy. Tutaj głównie chodzi o porady specjalistyczne poszpitalne, czy też jakieś pourazowe. Także są to takie może główne punkty, ale z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia epidemiologicznego, są one niezbędne i one są wprowadzane w po kolei każdym okolicznym szpitalu.
Są też zabezpieczenia wejść za pomocą funkcjonariuszy W O T.
No taki mamy pomysł, wynikając z tego, że po prostu sam ustny czy pisemny zakaz odwiedzin nie jest respektowany przez odwiedzających. Oni po prostu i takich tak wchodzą, a my nie mamy jakiejś typowej ochrony, która w jakiś sposób ma nad nimi władzę. Możemy tylko zalecić, żeby nie, żeby nie odwiedzali pacjentów. Jeżeli to nie działa, to chcę wprowadzić działania takie, które dadzą stuprocentowy efekt. Kolejną jeszcze rzecz, o której nie powiedziałem, to jest kwestia odwołania też planowych przyjęć do szpitala. Jeżeli jest to planowe, musi poczekać. Szpital będzie pracował tylko w trybie pilnym, nagłym i, i myślę, że już niedługo większość szpitali będzie w Polsce tak pracowała.
Panie dyrektorze, a co to znaczy ograniczenie pracy poradni specjalistycznych? Jak to w praktyce będzie wyglądało?
W praktyce poradnie będą zamknięte. Zamknięte. Będziemy przyjmowali tylko pacjentów na porady specjalistyczne, pilne, czyli takie porady, które są poradami pourazowymi, po, po, po prostu po udzieleniu jakiegoś zabiegu, czy też porady w szpitalnym oddziale ratunkowym albo po pobycie szpitalnym. No to takie powinniśmy udzielić. Natomiast wszystkie, które są zaplanowane, na przykład dwa miesiące temu wizyta kontrolna w poradni, ona może poczekać jeszcze dwa tygodnie.
A ten namiot, jeżeli zostanie rozstawiony, czemu będzie służył?
Zostanie.
Zostanie jednak.
Zostanie, dlatego że nam się pacjenci w tej chwili mieszają. Jeżeli będziemy mieli pacjenta, który przyjedzie karetką pogotowia, czy sam przyjdzie, a będzie miał kontakt z osobą, która no, może być podejrzana o zakażenie, my w takim razie w tej chwili przyjmujemy ją na sorze. Powinniśmy ją wyizolować i przyjmować w innym miejscu, tam ją diagnozować. Podobnie z przypadkami chociażby, które przychodzą jako nocna i świąteczna podstawowa opieka zdrowotna. Też jeżeli jest to pacjent, który przychodzi z wysoką temperaturą, kaszlem czy dusznością i powie, że ma w domu rodzinę, która wróciła właśnie z Włoch, powinna być przyjęta w innym miejscu niż taki, który ma objawy typowo grypowe.
Kiedy to ma nastąpić?
Najpóźniej jutro.
Ich poradnie też od jutra zamknięte.
Tak.
Pow-
Mówi pan, że będzie się starał o to, żeby osoby, które mają rodzinę, będą wypisane ze szpitala, to będzie od dzisiaj.
Nie, jeszcze raz?
Czy osoby, mówi pan, że będą osoby wypisywane ze szpitala, tak? Te, które, osoby, te, które nie muszą być hospitalizowane. Od dzisiaj będą wypisywane, czy od jutra?
Nie, nie, tutaj nie ma żadnego trybu wypisowego nigdy ze szpitala. Trzeba po prostu, lekarze muszą przejrzeć dokumentację, zbadać stan zdrowia chorych. Jutro, w sobotę wypis, ale to bardziej planowe. Nie ma trybu wypisu nagłego, prawda? Wypis jest wtedy, kiedy stan zdrowia pacjenta e, pozwala na to, by go wypisać.